Jak Aneta z ślubu od pierwszego wejrzenia urządziła swój nowy dom. Aneta i Robert z programu Ślub od pierwszego wejrzenia zdecydowali się na radykalne zmiany po przeprowadzce do nowego domu. Właśnie na Instagramie Aneta podzieliła się z fanami swoimi przemyśleniami na temat pierwszych dni w nowym miejscu. Jedną z pierwszych rzeczy, które postanowiła zmienić, był kominek w salonie. Wyraźnie nie przepadała za jego wcześniejszym, odpychającym kolorem żółto-brązowym. Pierwsze, co po przeprowadzce, to zmiana koloru tego kominka. Musiałam natychmiast to zrobić, zdradziła. Aneta postanowiła pomalować kominek na biało, a także dodała na nim ślubne zdjęcia, fotografie dzieci i kilka roślin. Zmiana ta przyniosła znaczną poprawę estetyki salonu, szczególnie biorąc pod uwagę wcześniejszy straszny wygląd kominka, który, jak sama Aneta określiła, nadawał się do horroru. Oprócz przemalowania kominka, w salonie dokonano także zmian w meblach, a pojawił się także nowy dywan. Jak Aneta zdradziła, przeprowadzony remont był jednym z pierwszych kroków podjętych po przeprowadzce, co z pewnością nadało nowemu domowi przytulny i personalny charakter. Aneta nie ograniczyła się jedynie do przemalowania kominka, kontynuowała metamorfozę salonu, starając się nadać mu przytulny i estetyczny wygląd. Oprócz zmiany koloru kominka na biały, Aneta postanowiła również dokonać rewolucji w wystroju wnętrza. Na ścianach salonu zawisły nie tylko ślubne fotografie i zdjęcia dzieci, ale także kilka plakatów z inspirującymi cytatami oraz dziełami sztuki. Dodatkowo, na półkach i stolikach pojawiły się nowe dekoracje, które nadają pomieszczeniu wyjątkowy charakter. Aneta podzieliła się efektami swojej pracy z fanami, pokazując, jak za pomocą prostych zmian można odmienić przestrzeń i uczynić ją bardziej przyjazną i przytulną. Aneta była zachwycona rezultatem przemiany w salonie i nie mogła się doczekać, aby pokazać efekty swojej pracy swoim znajomym i fanom na mediach społecznościowych. Planowała również zorganizować małą domową imprezę, aby zaprosić bliskich i pochwalić się odnowionym wnętrzem. Wraz z Robertem czuła się teraz jeszcze bardziej komfortowo we własnym domu, ciesząc się nową atmosferą, którą sami stworzyli.